Baranie, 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 czy ci dobrze w tym sianie, w tym sianie, w tym sianie, w tym sianie jest? Miała baba prosiaka, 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 wsadziła go do saka, do saka, hej. O mój miły prosiaku, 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 czy ci dobrze w tym saku?
Teraz by mi się mikrofon przydał. Już. Proszę Państwa, chór Allegra to Stowarzyszenia Pruszkowianka. Duży rozrzut wiekowy, bo najmłodsza Klub Wesoły Senior. Znakomite panie głównie z tego co wiem. Mam nadzieję, że kiedyś też panowie dołączą. To są panie, które skończyły osiemnaście lat, także sieci Józefa to jest dom dzienny, dzienny dom pomocy społecznej, tak? Ale generalnie panie pomocy nijakiej nie potrzebują, jak zobaczycie zaraz, znakomicie sobie z wszystkim radzą.
Hats and arrow collars, white spats and lots of dollars, spending every dime for a wonderful time. If you're blue and you don't know where to go to, why don't you go where fashion sits? Putting on the Ritz. Different types who wear a day coat, pants with stripes, a cutaway coat, perfect fits. Putting on the Ritz. Dress up like a million dollar trooper, trying hard to look like Gary Cooper. Come, let's mix where Rockefellers walk with sticks or umbrellas in their mitts. Putting on the Ritz.
Zapraszamy do tańca, zapraszamy do baletowania. Kiedy jak nie dzisiaj, kto jak nie my. A jak ktoś skończy osiemnaście lat, można przyjść do klubu Wesołego Seniora i potańczyć z dziewczynami. Jak widać, jest deficyt panów, także panowie.
No more, no more, no more, no more hit road, Jack.
And don't you come back no more. Now baby, listen, baby, don't treat me this way, 'cause I'll be back on my feet someday. Don't care if you cause the honest truth, you ain't got no money, you just no good. Well, I guess if you say so, I have to pack my shit, let's go. Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more.